Uniwersalizm średniowieczny to idea, która zakładała, że Europa ma być jednością pod względem światopoglądowym, religijnym, kulturowym, no i wreszcie politycznym. I takimi elementami, które miały spajać Europę, były oczywiście chrześcijaństwo jako ta jedyna religia, tutaj w połączeniu z teocentryzmem jako obowiązującym światopoglądem. Dwa, oczywiście prymat papiestwa i cesarstwa. Trzy, łacina jako język obowiązujący, język urzędowy, ale również język kościelny, także język literatury. I wreszcie obowiązujące wzorce kulturowe, chociażby wzorzec dobrego rycerza czy wzorzec świętego. Dodajmy, że sama idea uniwersalizmu raczej pozostawała w sferze niezrealizowanego projektu niż czegoś, co udało się osiągnąć, ale z drugiej strony takim wyrazem dążeń do wspólnej Europy były chociażby krucjaty, walka chrześcijańskiego świata przeciwko niewiernym. No i wreszcie idea uniwersalizmu średniowiecznego upada wraz ze świtem nowożytności, kiedy powstają państwa narodowe, które mocno akcentują swoją odrębność, no i powstają oczywiście literatury narodowe w językach narodowych, które podważają prymat łaciny w kulturze. Dziękuję, pozdrawiam, dobrego dnia.